Trzeba się szykować na wakacje. No dziewczyny, co my tu mamy? Nowy pojazd na farmie. <laughs> Bez kół, kurde, latający pojazd. No, zobacz. <laughs> Wszystko działa, drzwiczki się otwierają. Zobacz, koty się zalęgły. O, osy i koty. <laughs> Daszki od uli warszawskich poszerzanych. Blacha do odzysku, no i deski. Bo daszki nie będą mi pasowały, bo już ule od Mariusza, bo ogólnie to od Mariusza jest, nie? To, co już zdążyłem przywieźć od Mariusza, to już wcześniej ule, jakieś inne graty pszczelarskie. No i tak się zgadaliśmy w sumie, bo u niego byłem jakiś czas temu też obejrzeć, co tam ma do zaoferowania i wyszło, że przyczepę trzeba zabrać. Nie? I przywieźliśmy dzisiaj z braciszkiem na lawecie, tak jak widzieliście w poście. No i co? Jest to tutaj, no żeby kurde doprowadzić do ładu. Czyli w wolnej chwili wszystko ze środka, wszyściutko, demontaż pełen, nie? A tu otwierany jest szyberdach. Kurde, mieli kiedyś rozwiązania. No. Wszystko wyczyścić, wyrzucić i zacząć od nowa, nie? Podwozie całe, znaczy tam podłoga, nie wiem, czy zgnita, czy wywalona, czy co tam. Ale no, będzie trzeba też tam zrobić jakoś to, żeby to miało ręce i nogi, jak na jakiejś platformie to gdzieś się postawi, czy coś. Ogólnie zamysł jest... Kurde, koty normalnie już się osiedliły. Zamysł jest taki, że... Bo to wcześniej służyło chyba do pszczół, nie? Jakiś taki składzik, nie składzik. I u mnie będzie podobnie, nie? Że po prostu weźmiemy, tutaj odremontujemy to. Mam pod nosem, tak? Blisko do warsztatu. Odremontujemy i zaciągniemy gdzieś tam bliżej pasieki. I będzie to służyło też, żeby tam mieć strój, jakieś nadstawki, jakieś rameczki, jakieś inne rzeczy do pszczół. I tyle, nie? Żeby to nie musieć, jak czegoś się zapomni, żeby aż tutaj ocisnąć. Składzik jakiś taki jest właśnie potrzebny. Ja na razie mam jeszcze tam wolny ul jeden, więc co nieco mogę tam położyć, ale tak ogólnie to nie ma miejsca tam, żeby coś trzymać, więc już będzie miejsce, o ile to zrobię. Będziemy remontować, będzie zabawa i jak to dobrze zrobimy, to będzie stało ze 100 lat jeszcze, nie? Bo wiecie, rozwalić do śmieci, zutylizować, podpalić to nie problem. Problem to jest zrobić coś z tego jeszcze, nie? Nadać temu drugie życie. U nas to zyska jeszcze świetność swą.
Tak więc no, buty są takie, proszę państwa, że roboty zamiast ubywać to przybywa. No ale to nic. O kurde. A co ty masz? Kić, kić, chodź, kić. Jakaś farba? Co to jest? Coś trzeba robić, proszę państwa, w życiu na tych superprodukcjach. Jest piątek, piątunio, 16, imieniny Aliny i Justyny. Wszystkiego dobrego, wszystkim oglądającym i wspierającym. Proszę państwa, ja już zdążyłem się kimnąć, bo kurde nie dosypiam. Ja się wcześnie rano budzę i nieważne o której zasnę. Ja kurde rano wstaję i o 5 i już koniec u mnie ze snem. No ale później jak trzeba, to właśnie sobie godzinkę się kimnę i jest w miarę. No to tak o, jak już się przebudziłem, zwierzaki porobiłem, idziemy, kończymy dzisiaj miodobranie, żeby to już było z głowy, nie zawracało nam właśnie naszych zasobów umysłowych. Musimy to skończyć, posprzątać ten miód w słoiczki, w poniedziałek może no słoiki, muszę popatrzeć, ile tego jest, ile trzeba słoików rozlać i mieć też już z tym spokój. No i wtedy będziemy mogli, o ile nic ważniejszego nie będzie do roboty, zajmiemy się właśnie przyczepą, kurde, robieniem domku. No. Czy coś z tego będzie? Coś na pewno będzie. Ważne, że się trzyma to w miarę kupy, więc coś ulepimy, no kurde, nie z takich rzeczy coś się robiło chyba, co? Czy to jest jednak coś? Wyzwanie dla mnie? Nie, tam damy radę. Mam tyle wszystkiego, tyle bogactwa wszędzie, kurde się wala, że po prostu to złożyć, skręcić, skleić i będzie dobrze. Poważna robota wymaga poważnych, kurde, środków. Coś mi się wydaje, że jeszcze z 20-30 kurek będzie trzeba kupić. Kurde. No, się odbijemy trochę od dna finansowego. Będzie inwestycja, coś mi się wydaje, bo w zimę może być krucho z kurami. No, ten lis może i kurde wyciągnął z 15 sztuk. Tam wiadomo? Nie wiadomo, się nie dowiesz. No, chociaż dzisiaj ładnie jest, ale taką przeciętną trzeba wybrać. Znaczy, stare kury mogły się wynieść na ten moment. One z wiosny ładnie dały, w zimę ładnie dawały, nie? Więc to też ciężko ocenić, no. Zobaczymy, jak będzie. No, ale z 20 kur nie zaszkodzi. Bo mi jajek nie zostaje póki co, no ciężko. Witam Państwa ponownie na pasieczysku. Pasieka farmera. Pokażę Wam, jak się miód zabiera biednym pszczółkom. O, nie takie biedne, w gniazdach wszystko zostawiam i się zastanowię gdzieś tam, jak będę robił też niedługo przeglądy. Właściwie już powinienem, bo tu nawet już ponad tydzień chyba będzie mijał, jak niektóre ule nie były sprawdzane z rodzinami produkcyjnymi. Tak nie powinno być o tej porze raczej. No ale jest jak jest.
No. Także pokażę Wam chyba największą rodzinę, jaką mam, ponieważ miała dobre warunki do tego, żeby tak się rozpędzić. Został jeden ul wielkopolski, piętrowy, ul 50-letni około, który odremontowałem. Ul około 50 lat, dół, górę, daszek zrobiłem, odremontowałem po prostu i zasiedliłem w zeszłym roku odkładem, a dziś już ten ul wygląda tak. Cała nadstawka była już zabrana miodu. Dzisiaj zabieramy się, żeby znów troszeczkę wyczyścić i zobaczymy, ile naniosły, czego naniosły. Zabierzemy co się da. Jakiś taki zapach specyficzny, trampkowy. No, dzisiaj jechaliśmy do Mariusza i patrzę z 2 km w linii prostej od pasieki. Normalnie rzepak kwitnie, nie? Dopiero chyba zaczął kwitnąć albo jest w połowie może kwitnienia. Całe pola żółte. Nie wiem, co to za odmiana. Myślałem, że już dawno po rzepaku. I nie wiedziałem, że tak blisko właśnie się znajduje rzepak, nie? Pasieki. One spokojnie, jeśli nie mają nic lepszego, to tam sobie latały. No, więc to też by tłumaczyło sporo, że mi te ramki zaczęły krystalizować po prostu. Przy miodobraniu to był nie lada problem. Ale no cóż, jakoś się wybrało. No taka ramka, ona tutaj zostanie, jakiś ciemniejszy miodek. O, na górę, chociaż trochę kapie z tej strony. O, tą ramkę zostawimy. Tamte powinny być lepsze. O, ta już waży. Jest zalana w całości. Tutaj poszyta. Nie leci nic. Bierzemy zmiotkę, której nie mamy i odkładamy powoli. Pszczółka łagodna. Wczoraj jedno żądło tylko dostałem przez całe miodobranie. Przez rękawicę się przebiła. Widzicie, jak to jest tamta rodzina, normalnie z 25 ramek, a tutaj o, żeby zebrać do kupy, zobacz jaki to chudzielec jest. Nie? Nic nie poszerzone. W sumie one chyba tutaj miejsca nie mają, tutaj by się przydało jedną pewnie usunąć ramkę i rozszerzyć to, żeby to jakoś, kurde, to ani to teraz odsklepić, bo to nic nie odstaje z tej strony jeszcze, ale tutaj wklęsłe wręcz. Nie? Więc to taka słaba ramka. Trzeba będzie chyba zluzować, bardziej rozszerzyć te ramki. To bez sensu. Więcej kręcenia, odsklepiania jak tego miodu.
Tutaj szans nie ma raczej. Słabsza rodzina, ona kurde, matkę ma do wymienienia, ale tak jakoś nie mogę się zebrać, mam tyle rodzin, tyle miodu, że wiecie, czekam aż same wymienią chyba. O kurde, miód jest ty. Co najmniej jedna ramka. Mój miodek. O, pierwsza ramka z tej rodziny. I to dobra rameczka. O, się postarały. O kurde, miodu naniosły, ty. Wybieramy. Wybieramy. A, one odbudowują ten korpus niżej, bo dużo ramek wymieniłem. Tak, dużo węzy, dużo roboty mają. Dobra, zabieram ten miodek, bo to one mają pożytek cały czas sobie nanoszą. Ale patrzę, że ciągną tam, odbudowują. Tutaj naniosły jeszcze miodu, no to kurde, w dobrą stronę idzie. Może na lipie troszeczkę roboty zrobią, wiecie. Wiecie, nie, ja nie jestem, kurde, taki, że chcę mieć maksimum z każdej rodziny, bo jak będzie mniej, to będę niezadowolony, bo powinny więcej nosić, bo mówią książki i mówią youtuberzy, że kurde, pszczoły więcej miodu powinny dawać jedna rodzina, nie? Nie ma tak. Bo z tego nawet co ja patrzę, to u mnie jest lepiej niż w innych regionach Polski <clears throat> u doświadczonych pszczelarzy, nie? Po prostu rok wszędzie może być inny i to nawet na małym obszarze może się, kurde, różnić wszystko, nie? Nie trzeba mieszkać na drugim skraju Polski. Kurczę, zasklepiła te ramki niepełne, ale by się przydało to wirować, bo to mi zastygnie w tym. Czy nie? No nie wiem. No tutaj trochę coś tam jest. Będzie trzeba delikatnie, żeby nie porwać.
Już szpaki ganiają. Czereśnie. Drugie miodobranie, proszę Państwa, zakończone sukcesem. Mianowicie około 100 kg miodu, więc łącznie 280 około kilo miodu od wiosny. Zapraszam na zakupy. Kto chce, kto lubi. Im więcej kupisz, tym więcej ja zejdę z ceny. A jak weźmiesz pół tony, to w ogóle będziesz zadowolony.
Olśniło mnie. Można z tego chatę zrobić dla papug. Tutaj wejście, okienko jedno przeznaczyć na wylot, kurde, na ten, zrobić wolierę i one by zimowały w tym normalnie. Co myślicie? Aha. Ten, podłogę tylko wywalić, piasek nasypać, uszczelnić to jakoś, wiadomo, jakiś fundamencik, coś tego. I tak nie ma. Później przemalować w moro, albo na zielono, czy na czarno. Mhm. Nasz utarg, proszę Państwa. Już sprzedałem z 5 kilo. O, czyli można śmiało powiedzieć, że jest stuwa.
Nie ma nic prostszego od pszczelarstwa, kolego.